Stylowe ławki, lampy i fontanna w miejscu, gdzie znajdowało się poidło dla koni. Tak za kilka lat ma wyglądać brzeski rynek. Jego wygląd będzie przypominać ten z początków ubiegłego stulecia. Zdaniem historyka sztuki Jerzego Wyczesanego obecny wygląd zawdzięczamy niemieckiemu okupantowi.
To, co w tej chwili widzimy, jest późniejszą naleciałością z czasów okupacji, więc warto by przywrócić go do dawnego stanu.
Na rewitalizację rynku miasto pozyskało ponad 4 miliony złotych. Całość prac będzie kosztowała ponad 7 milionów.
Rynek zmieni się w sposób znaczący. Będzie wyglądał tak jak na początku XX wieku. Myślę, że będzie atrakcyjny ten rynek, będzie zachęcał do odwiedzania miasta. Generalnie przystąpiliśmy do rewitalizacji całego centrum miasta, do tej zabytkowej części miasta, którą chcemy odnowić. Mam tu na myśli rynek, rewitalizację uliczek miasta, placu Żwirki Wigury, Ogródka Jordanowskiego, na obrzeżach którego powstaje biblioteka. Te zadania chcemy kontynuować w następnych latach.
Prace obejmować będą rewitalizację rynku płyty, odnowę kamieniczek, których właścicielem jest miasto, oraz kościoła Świętego Jakuba. Prace potrwają około 1,5 roku.